trzy jeden wygrana, radość, trzy punkty. Odbijamy się w tabeli. Trenerze, podsumowanie tego spotkania. No i co dalej?
No mecz bardzo trudny. Naprawdę dzisiaj czułem, że dziewczynom też trudno się grało i przeciwnik postawił warunki na tyle, żeby, żeby tutaj w tym spotkaniu było dużo emocji. Natomiast ciężka praca, walka o każdą piłkę no daje nam trzy punkty, które są bardzo istotne dla nas w ataku na strefę play-off i no takie mamy założenie, więc dlatego tyle tych emocji i cieszymy się, że jest wygrana.